Długo się nie widzieliśmy, wiele rzeczy się wydarzyło. Nasz vlog ma ewoluować w kierunku poważniejszym. Pozostajemy przy radości życia, czyli tak naprawdę smakuj życia, nim wyzioniesz ducha. Pierwsze pytanie, czego się boimy, czego się ludzie boją? Obecnie, kiedy, kiedy znowu wsiadłem do samochodu, pół Trójmiasta i cały powiat pucki trzęsie się, kiedy wychodzi na ulicę. Ja nie boję się jeździć, jeżdżę, jestem świetnym, wyśmienitym kierowcą. Mój ojciec umknął, bo on też się boi ze mną jeździć. I ja mam takie swoje księżowskie strachy, które trochę e, e, są e, związane z jakimś takim przekonaniem, że boję się zapomnieć różańca, boję się także zapomnieć olei świętych do namaszczenia, bo wielokrotnie zdarzyło mi się, że kiedy jechałem drogą, to musiałem kogoś namaszczać jeszcze nim odszedł podczas wypadku, a raz zdarzyło mi się, że olei zapomniałem i namaścić nie mogłem. Wprawdzie mogłem rozgrzeszyć, ale nie mogłem namaścić, dlatego mam taki ogromny lęk, kiedy wsiadam do samochodu i klepię się w prawą kieszeń i tam nie ma tego metalowego pojemniczka. A tak naprawdę czego się najwięcej boimy? Boimy się informacji o ciężkiej chorobie, boimy się informacji o wznowie i tak naprawdę wszyscy po prostu boimy się śmierci. A że obecnie y, jazda samochodem jest moim nowym smakiem życia, dostosowanym do niepełnosprawnych, jedna kulka tutaj wszystko na le- z lewej, z prawej strony, to, to, to pewnie przez jakiś odcinek będzie y, clue naszego programu.